Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj wrzucam Wam przepis na rewelacyjne grzyby. Do słoików oczywiście sobie grzyby należy tak zagotować przez dziesięć minut w osolonej wodzie. Następnie cebulę kroimy w piórka, dodajemy troszeczkę oliwy, troszeczkę soli. Następnie grzyby, to wszystko mieszamy, dodajemy też następne składniki. Oczywiście wszystkie składniki będziecie mieć w opisie pod filmem. Możecie także zastosować sobie przyprawę paprykę chili, jeżeli chcecie, żeby te grzyby były tak na ostro dobrze doprawione. To wszystko należy sobie tak pod przykryciem dusić przez dziesięć minut. Następnie już takie gorące przekładam do słoiczków i tak pasteryzuję dziesięć do piętnastu minut. Tych grzybów teraz w lesie jest bardzo dużo, więc polecam.